Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, ze mną dziś posłowie Włodzimierz Skalik i Roman Fritz. Szanowni Państwo, dziś chcielibyśmy udzielić komentarza do reakcji polityków w Polsce na zwycięstwo Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. A jak te reakcje wyglądają, to sami Państwo widzicie. Jedna strona zdążyła się już spienić ze złości, a drudzy nie przestali lewitować po tym euforycznym, emocjonalnym uniesieniu. Co w tej sytuacji radzi Konfederacja Korony Polskiej? Otóż radzimy prosto. Nie egzaltacja, nie amerykanizacja Polski, ale po prostu chłodna kalkulacja. I na czym ta chłodna kalkulacja miałaby polegać? Otóż najprościej rzecz ujmując, na budowaniu symetrycznych, dobrych, zdrowych, poprawnych relacji ze Stanami Zjednoczonymi z interesem Polski na czele jako bezwzględnym priorytetem. Koniec z dyplomacją na zasadzie serwilizmu. Koniec z takim dyplomatycznym serwilizmem. To mówimy raz. Druga kwestia. Nie chcemy być dalej ani pachołkiem, popychadłem czy pionkiem, czy to Waszyngtonu, czy Tel Awiwu, bo tak, pamiętamy panią ambasador Georgettę Mosbacher, pamiętamy, że to pan prezydent Donald Trump podpisał ustawę Just Act 447, która otwiera furtkę dla potężnych roszczeń żydowskich wobec Polaków, ale jesteśmy dobrej myśli, pełni nadziei, że przy sprawnej dyplomacji Polska wcale nie musi być traktowana przez Amerykanów jako ten przysłowiowy zderzak strategiczny, jako tak zwana strefa zgniotu. Szukajmy wspólnych nici porozumienia, a tam, gdzie się różnimy, nie pozwalajmy sobie wchodzić w paradę. Współpracujmy na gruncie działań propokojowych, antywojennych. Tu zaznaczamy, że nie chcemy przykładać ręki do kolejnych brutalnych pacyfikacji na Bliskim Wschodzie pod pretekstem zaprowadzenia tam misji demokratycznych. Nie, współpracujmy na poziomie gospodarczym, współpracujmy choćby na poziomie blokowania chorych, absurdalnych pomysłów klimatystów. Tu z Donaldem Trumpem doskonale się rozumiemy, ale jednocześnie nie pozwólmy na blokowanie relacji Polski z państwami BRICS, z Chinami na czele. Są nam one potrzebne. I na koniec oczywiście najserdeczniej gratulujemy 47. prezydentowi Stanów Zjednoczonych, panu Donaldowi Trumpowi, jego drugiej kadencji i czynimy to jako dumni gospodarze dumnej Polski, a nie jako 52. stan USA. Zapraszam pana posła Romana Fritza.
Dziękuję. Bardzo słusznie nasz rzecznik prasowy pani Marta Czech zauważyła, że potrzebujemy zimnych głów, a w dyplomacji jest to po prostu nieodzowne. Nie można po prostu na zewnątrz wywierać presji, wypowiadać się w sposób pejoratywny o kimkolwiek na taką skalę, jak zrobił to na przykład Donald Tusk rok temu, kiedy nazwał Donalda Trumpa agentem rosyjskim i to wieloletnim.
Nie wycofał się z tych słów, o ile wiem, i dzisiaj właśnie na Komisji Spraw Zagranicznych ta kwestia była poruszona. Poseł Paweł Jabłoński z Prawa i Sprawiedliwości zgłosił, proszę Państwa, wniosek formalny o rozszerzenie obrad Komisji Spraw Zagranicznych o punkt dotyczący właśnie wypowiedzi Donalda Tuska, a przeciwko Donaldowi Trumpowi. Jak Ministerstwo Spraw Zagranicznych dzisiaj zapatruje się na tę kwestię? Był z nami między innymi wiceminister Bartoszewski. No niestety Paweł Kowal nie dopuścił generalnie do tej dyskusji. Zostało to przegłosowane. Większość rewolucyjna, która zasiada również w tej komisji, stwierdziła, że nie jest kompletnie zainteresowana rozwinięciem tematu, po czym Paweł Kowal zarządził pół godziny przerwy po to, żeby ochłonąć widocznie i temat na tej komisji nie był podjęty. Natomiast proszę Państwa, o czym to wszystko świadczy? Nie można po prostu zachowywać się w dyplomacji w sposób deklaratywny, taki bardzo twardy na 100%. Donald Tusk, premier Rzeczpospolitej Polskiej, no gdzie jest dziś? No jest, proszę Państwa, w Budapeszcie. Jest w Budapeszcie. U Orbana, u tej czarnej owcy europejskiej polityki, gdzie gromadzą się premierzy i głowy państw, wielu, wielu państw europejskich. A więc nie można z góry sobie deklarować, jakie korzyści płyną z kontaktów z jakimi innymi głowami państw. Jeżeli chodzi o wybory w Stanach Zjednoczonych, to warto podkreślić, wybór Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych wywarł już piętno na kraje Unii Europejskiej. Chociażby podkreślę dwa z nich, a więc Niemcy, gdzie przygotowana jest praktycznie zmiana, czyli wybory, dlatego że FDP czuje się tutaj wyrzucane poza nawias. Minister finansów został zdymisjonowany. Jego następcą jest pan, który nazywa się Jürgen Kukies. To taka ciekawa gra słów. Ale wszyscy są przygotowani na to, że tam będą ogłoszone niebawem wybory, które prawdopodobnie w marcu przyszłego roku mogą kompletnie wywrócić scenę polityczną w Niemczech. Drugim z takich krajów, gdzie już czuć powiew, oddech wyborów amerykańskich, jest oczywiście Irlandia, gdzie premier zadeklarował, że jeszcze w listopadzie zostaną zwołane nowe wybory powszechne, parlamentarne. Proszę Państwa, to są tylko takie pojedyncze klocki domina, które mogą zmienić rzeczywiście politykę wewnątrzunijną, politykę europejską. Ma to oczywiście związek zdecydowanie z bezpieczeństwem Europy, dlatego że zupełnie inną politykę pewnie będzie prowadził Donald Trump w kontekście ukraińskiej niż to było do tej pory przez administrację Bidena która jeszcze funkcjonuje, jeszcze zipie, można powiedzieć. Tak więc te wszystkie kwestie każą nam spoglądać na rzeczywistość odmienioną i my jako KonfederacjaKoronyPolskiej patrzymy i życzliwie na jedną administrację amerykańską i na drugą, pod tym tylko warunkiem, żeby nie wtrącała się zbytnio w wewnętrzne sprawy polskie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik, zapraszam.
Szanowni Państwo, wybory w Stanach Zjednoczonych zakończyły się, ale walka wyborcza, jak czytamy w mediach społecznościowych, trwa, bo okazuje się, że policja i wolontariusze republikańscy zatrzymali w noc powyborczą kilka ciężarówek wiozących 1,5 miliona kart wyborczych z głosami na Kamalę Harris. Drodzy Państwo, no widać, że desperacja i strach przed tym rozstrzygnięciem wśród wielu środowisk w Stanach Zjednoczonych jest niewyobrażalny. Jeśli to jest prawda, to kapłani demokracji światowej powinni z troską pochylić się nad stanem demokracji w Stanach Zjednoczonych, skoro tego rodzaju praktyki są tam podejmowane. Drodzy Państwo, tak, efekt Trumpa dotarł już do państw europejskich, dotarł do Berlina, dotarł do Dublina. Pytanie, kiedy dotrze do Warszawy? Szanowni Polacy, szanowni wyborcy, czy jesteśmy gotowi na efekt Trumpa w Polsce? Gdy wczoraj na początku posiedzenia Sejmu część z posłów stanęła i skandowała Donald Trump, wiwatując głośno, klaszcząc, przyglądałem się tym scenom ze zdumieniem, bo miałem wrażenie, że to jest nie polski parlament, tylko Izba Reprezentantów Stanów Zjednoczonych. To jest przejaw manifestacji odruchów wasalnych, to jest prezentowanie kompleksów neokolonialnych polskich polityków. My się z taką postawą nie identyfikujemy, ale to nie znaczy, że nie cieszymy się z wyniku wyborów w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście Donald Trump z punktu widzenia interesów polskich to jest lepsza opcja niż Kamala Harris.
Ufamy, wierzymy w to, że Donald Trump przyczyni się do zakończenia konfliktu na Ukrainie. To jest duża nadzieja, że te pogróżki ministra Sikorskiego o zestrzeliwaniu rosyjskich rakiet przez polskie wojsko nie będzie zrealizowane dzięki właśnie takiemu, a nie innemu wynikowi wyborów w Stanach Zjednoczonych. Liczymy na to, że Donald Trump przyczyni się skutecznie do przerwania ludobójstwa w Gazie realizowanego przez państwo terrorystyczne położone w Palestynie. Liczymy na to, że Donald Trump zapobiegnie eskalacji konfliktu na Bliskim Wschodzie, który to miał być konfliktem z zaangażowaniem według deklaracji jednego z wiceministrów spraw zagranicznych, z zaangażowaniem naszego państwa, prawdopodobnie również Wojska Polskiego. Więc to jest nadzieja dla nas również ten efekt w Stanach Zjednoczonych. Ale nie łudźmy się, porządek w Polsce, obronę polskiego interesu nie zapewni nam prezydent Donald Trump. Może to tylko zapewnić władza, która jest tutaj w Warszawie, która tutaj funkcjonuje. I jestem przekonany, że wybór Donalda Trumpa pomoże nam w walce z klimatystami, w walce ze zboczeńcami deprawującymi dzieci i młodzież, w walce o obronę normalnej rodziny. Tak, Donald Trump może nam w tym pomóc, ale nas w tej walce nie zastąpi. W związku z tym, moi drodzy, nie ma euforii, jeżeli chodzi o sytuację w Polsce. Powinniśmy twardo stąpać po ziemi i zadbać o to, by efekt Trumpa dotarł niebawem do Warszawy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Dziękujemy. Nie ma.
Dziękujemy.